Siemano widzowie, z tej strony Oliwier Cox. Yy, yy, dzisiaj zagramy sobie w Robloxa z Jankiem.
Siema, siema, siema.
Yy, wiecie, poprzedni odcinek z Obby Creator, no podobał wam się nawet, dlatego...
Mnie mało słychać.
A, no tak, zapomniałem wam powiedzieć. Yy, Janek ma problem z mikrofonem, dlatego nie będzie go zbyt dobrze słychać. Yy, a...
Dopiero jak ktoś się mocno e, ten skupi.
No, dobra. Yy, I dzisiaj yy, robimy drugi odcinek yy, oceniania obby różnych graczy. Pierwszy wam się całkiem podobał, dlatego lecimy z drugim od razu. I co, no możemy zaczynać, myślę. Wybraliśmy Flood, Flood Escape obby właśnie i zobaczymy. Y, to jest jakiś gościu. Co to jest? Dobra, nie wiem. Welcome. Aha, to są poziomy trudności. Czekaj, czekaj, nie wchodź. Aha, wszedłeś w easy. A co tu jeszcze jest? Y, want... To są badge, okej. Okay. You won one time, you won second time, uh, third time. Dobra. Y,
To jest mega, powiedz widzom. To jest mega.
no, że to jest mega obby podobno, ale dobra. Chodźmy na easy. Aha! Ej, to jest chyba fajne. Czekaj. Dobra. Ja jestem na easy trybie. Ej, co jest? Ty, nie ogarniam. Czekaj, jeszcze raz. Idę na easy jeszcze raz. O nie, nie mogę już. To idę na medium. Yy. Ty, bardzo fajne, bo tu się podnosi woda i wiesz, musisz uciekać. Ja to mogę dotykać. Aj, nie mogę! Nie wiedziałem. Ej, to jest trudne. No, fajne obby, ale... Kurde, nie.
Szkoda, że nie można.
Szkoda, że nie można powtórzyć. Regen Health? Aha, bo to są życia. Mogę sobie je odnowić, ale to nie da się chyba, nie wiem. Dobra, glitch zone, co to? Dobra, co tu jeszcze jest w ogóle? People... Y... Aha, to jest tabela chyba. Y... Co jest? Wszedłem gdzieś.
O!
Justice for Space Me.
To jest jakiś V I P pokój?
Nie wiem. Szczerze nie podoba mi się to.
O.
Co? Aha, jakiś tam jest...
Chodź, chodź tu.
Widzę, widzę. Tam jest taki ten, co jeździ.
Dobra, nie podoba mi się.
Też mi się to nie podoba. Ocena cztery na dziesięć. Gdyby było, gdyby te, gdyby było więcej żyć w tym obby, że nie, że jedno i możesz kończyć, to by było fajne, no. Tego nie oceniamy, bo w ogóle te, to, to obby ocenialiśmy w poprzednim odcinku, jak ktoś.
Chodź tu, teraz można tu wejść.
Ale gdzie?
Easy, chodź.
Dobra, dobra, tylko nie możemy tak długo, cza- dużo czasu spędzać przy jednym tym, więc dobra.
Sprawdźmy to.
Dobra, mam checkpointa.
Muszę kończyć, bo moja mama Przyjechała, to powiedz, że ja, ja miałem buła, dobra?
Dobra. Yy, cyk. Cyk. Widzowie, no całkiem fajne to obby, tylko... O kurde. Warning heavy door? O nie. Nie, zginąłem. Dobra, jeszcze hard. O! No naprawdę. No dobra, widzowie, nie podoba mi się to. cztery na dziesięć. E, tu. Dobra. Lecimy dalej. E, Janka wywaliło, bo miał laga w ogóle, dlatego no musi... No niestety chyba z nami już nie nagra, ale dobra. Co to jest? E, to ma jednego lajka tylko, dlatego nie wiem, ale dobra, chodźmy. Ty. E, to jest świetny dzień. Twój, twój przyjaciel jest. W sensie tak. Ty. Co się dzieje? E, R, R, samolot będzie się, w sensie samolot się rozwalił. E, znajomy. A, panic mode, panika, okej. I ty. E, żyjesz? Jest, on mówi, jech. Dobra. On mówi, musimy znaleźć mini wioskę, okej. Ty, mega fajne! Jakie super! Ty, podoba mi się to. I biegniemy tutaj do małej wioski. A nie, jeszcze nie. E, aha, to jest obby, okej. Aha. Aj. To nie jest łatwe. I co jest? O. Kurde! Ojej, oj, widzowie. Tragedia dziś. No ej, co? Ej, nie dotknąłem tego, teraz przysięgam, no, było widać. No, oj, co? No nie no, oni sobie jaja ze mnie robią teraz. No nie, widzowie, tak nie może. Ja chcę to przejść, bo to jest fajne obby. Ej, no ale, no nie no, bez przesady. Nawet nie wylądowałem na tym, a mnie już zabiło, no to jakim cudem? Nie, dobra, ja nie wiem nawet czego ja tu dotykam. Albo to jest jakiś zep... No co jest? zero na dziesięć obby, nie podoba mi się. Przepraszam widzowie, że taki rage, ale... No.
Po prostu nie wiem, co to było. Dobra, lecimy dalej. Among Us jakiś, tysiąc sześćset. trzysta lajków for update, no już jest trzysta lajków, nawet ponad, dobra. E, aha, że to jest beta i to jest jeszcze konstrukcja jakby, że to może nie działać, dobra. Okej, to jest start. Nie mogę meetingu wcisnąć, dobra. To jest kamera. Aha, tu gościu się skanuje. To jest medbay, dobra. To jest, aha, ale to jest po prostu chyba jakby do eksploracji, nie? Czy jak to działa? To chyba do eksploracji jest. No, to chyba do eksploracji. Chociaż? Ty, tutaj coś działa w sumie. Da się klikać na kamery. Aha, i patrzeć. Ty, no fajne, fajne. Dobra. Jestem crewmate'em w ogóle. Okej, czy went... Ej, mogę korzystać z wentów normalnie. No widzowie, to jest, to nie jest obby, jakby ja tego nie oceniam, bo ten zatem to nie jest jeszcze skończone i no tak bym miał ocenić to chyba zero na dziesięć, no bo nie podoba mi się to totalnie, ale The Office, jakiś obby, to może być ciekawe. O, jakiś mroczny klimat tu będzie chyba, a nie, dobra, jednak nie, po tej muzyce. Click the do, do, door knob to interact with the door, ok. Click to interact with the N P C. Ok, muszę, mogę gadać z N P C-tami. How are you? What's, never mind. Aha. A z nim mogę gadać też? Też. Co to jest? O! Aha. Chyba znalazłem zakończenie jakieś. Zakończenie? Czy to ma zakończenie kilka? Jak to działa? Bo... Jeszcze raz. Teraz z nim nie gadajmy. Czy to coś zmieni, jak nim pogadam? Tutaj, tutaj będę z nim pogadam, ale... McDonald, Mona Lisa. Dobra. Not a clickbait teleporter. Teleporter. Telepol, tele, teleporter. Nie, dobra, nie wiem, co to jest. Ej, dobra, coś jest jeszcze. Push. Mogę Bloxy Cola? Nie, chyba. Mm, Okej, idę gdzieś i... Nie wiem, dobra, widzowie zero na dziesięć. Nie wiem, nie da się w to grać. Uh, Race flopa. Play with... Co, co napisało? Stop, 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 bo to pisał, żeby grać jakoś. Play with third person camera. Aha, że lepiej grać z taką kamerą. Dobra. Zagrajmy z taką. Donate. I co jest? Mogę tu donatować, ale nie będę. Co to jest?
Jakiś kasa. Co jest? Take, I can't take. Nie, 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 nie chciałem tego brać. Dobra, wziąłem to, bo to był wybór, czy brać to, czy nie. Czy to jest... Ja nie wiem, no bo tu nic nie ma jakby. To, a wejdźmy na dwór, bo tu jest jeszcze dwór w tym obby, nie? Dwór coś jest? Nie ma. No nie wiem. <laughs> jeden na dziesięć. No nie wiem. Słabe obby się dzisiaj trafiają, ale dobra. Sprawdźmy tu. Nie, dobra, nawet tu nie przechodzę. Co to jest? Za gówno. O, jest coś fajnego tutaj. Speedy Boy. Dobra. Okej, o, fajna obby, dobra. O, muzyczka jest nawet. Muzyczki oczywiście też oceniam, nie? To jest chyba checkpoint. Ty, ty, ty. Okej, no muzyczka mogłaby być taka jakby jakaś dżunglowa czy coś, to by było fajne. Jakieś świerkanie ptaków i w ogóle to by było spoko. Aj. A nie jakaś taka wesoła. Znaczy mogłaby być, ale to nie wiem. Trochę wkurza czasami taka muzyczka w obby według mnie.
Dobra, już mnie ten odlagowało.
No, y, Janek już został odlagowany, bo miał jakiegoś laga, nie...
Chodź, chodź na moje obby.
Czekaj, czekaj, bo teraz oceniam jakieś inne obby.
A jakie?
No jakieś takie kolorowe, w sensie takie jakieś trawiaste, no nie wiem.
Nie.
Co?
Właśnie jakie na moim obby jest.
Aha, dobra. Widzowie, mogę wam pokazać w ogóle w tym odcinku swoje obby, bo też mam swoje, ale... No, zaraz wam je pokażę, ale najpierw ocenimy to. Wow!
Jakiś kozak.
Dobra. Na razie bardzo dobrze mi idzie, widzowie. Jezu, myślałem, że ginę. A, to jest chyba koniec tego obby. No, sześć na dziesięć, albo nie, pięć na dziesięć. Krótkie to bardzo i ta muzyka trochę nie pasująca. I teraz, widzowie, y, zrobimy y, ten. No. Y, Janek, ocenisz moje obby na filmie? Dawaj.
Dobra, dobra, czekaj. Czekaj, muszę przejść ten.
Kurde.
Swoje.
Przez swoje przechodzę tylko, dobra? Jak przejdę swoje, okej?
Okej. Dobra, okej, okej.
I po, po twoim pojedziemy na two, pójdziemy na e, moje, dobra?
Dobra, dobra, dobra. Dobra, to jest moje obby.
A.
I możecie je oceniać w komentarzach. Dobra, ja sobie wam je pokażę. Tu. Najpierw się jedzie wagonem. Tu jest taki trudny stage, ale tutaj trzeba ogólnie wskoczyć, tak? Oj.
Okej, jestem na twoim obby.
Dobra. Ja już tutaj jestem w tym etapie ten. Możecie ocenić. I tutaj mamy... Mm, to jestem ja, to jest Janek, a tu jest nasz trzeci jeszcze kolega. Mm, dokładnie.
To jestem stary ja?
Co?
Jestem stary ja?
Nie, nowy już, nowy. Dobra. O, jakiś gościu widzicie, przychodzi moja obby. Dobra. I tu możecie sobie wybrać drogę, którą chcecie. Ja sobie wybiorę najtrudniejszą, czyli tą. I za pierwszym razem, dobra.
Stary, zrobisz mi przejście?
A, no tak, bo Janek mm, nie jest zbyt dobry w obby, dlatego muszę przejście tu zrobić.
Dobra. Ale da- dalej sobie dam radę.
Dobra, dlatego zrobię ci tu przejście, czekaj. Wchodź sobie.
Czekaj, to zaraz je usunę.
No wiem. Wejdź i usunę. Szyb...
A, stary.
Szybko, bo jakiś gościu idzie i nie chcę, żeby on tym wszedł. Dobra, i us usuwamy to.
Dobra. Co?
Ej, co?
Ej. Mnie jakoś zdeda, zdedało.
Dobra, po postawię wam to.
A.
No dawaj, musisz wejść po tej drabince.
Nubem.
On zginął, ten gościu też. On, on, on od lawy zginął jakoś tutaj, bo to jakoś da się zginąć od lawy. Dobra. I tutaj wybieracie sobie drogę, widzowie, ja wybieram najtrudniejszą, czyli tą. No kurczę. Dobra, wezmę swoją. No co jest? Dobra, biorę Janka.
Ja idę najtrudniejszą. Nie, ja nie dam rady.
Dobra, ja idę najtrudniejszą. Co jest?
Ja idę moją.
Dobra, to idź. Dobra, no ja idę swoją, nie wytrzymam. To jest trochę długie, więc... Kurczę. I trudne, więc no. Mogę ci zrobić przejście, jak nie dasz rady, ale... Dobra, dobra, cyk, zrobione. Cyk. I teraz tutaj... Yy, trzeba ten. Jest...
Muszę iść najtrudniejsze.
Nie wiem, tak po prostu zrobiłem.
Kurde. Czekaj. No jak to?
Dobra, ra, ra.
Aha, bo ja s- wyłą- mam włączony tryb budowania. Jak chcę go...
Dobra, Oli, ja idę twoją drogą.
Dawaj, czekaj, bo mam włączony tryb budowania, a nie chcę mieć go włączonego. Dobra, dawaj, chodź moją. I dobra, ja już wam pokażę, co jest dalej. Tu jest, powinno się skakać potem, co się świeci, ale to jest zepsute i nie, nie trzeba tak wcale. I tu są znikające schody i tu jest takie fajne, że się skacze i się przyspiesza. I to jest taka mini historyjka. Y, Spotkamy jakiegoś gościa. To jest nasz czwarty kolega w ogóle. Y, I tu spotkamy jakiegoś gościa i po prostu go pokonujemy, bo on chciał klepę z nami. I tu jest kolejny poziom. Jak tam ci idzie? Halo. Jak ci idzie, Janek? A, dobra.
No nie, no na ostatnim tym, na ostatnim skoku umarłem, bo ja idę przez twoje, przez najłatwiejsze.
No, dobra. I to nie zabija, to jest taki troll, widzę, że tutaj może zabić. W sensie to nie może zabić, ale ludzie myślą, że to może. Dobra. I, i tu jest...
Ej, stary, mo- zrób coś, coś takiego, że e, na przykład jutro o którejś godzinie masz live'a i e, wchodzi, trzeba wejść na serwer e, Kacperu, z Kac, e, właśnie z tobą, nie?
No.
I e, widzowie mogą dołączać i przechodzić twoje obby z tobą.
Ej, no w sumie to było spoko, tylko ja nie mogę mm, teraz live'a robić, bo mm,